Witam Was, kochani. Dzisiaj przed nami święto, ponieważ pokażę Wam dzisiaj największy obiektyw Voigtlandera. Słuchajcie, tu jest z osłoną przeciwsłoneczną. A P O Lanthar dwa i pół, sto dziesięć milimetrów. Coś, co warto znać. Coś, co być może warto mieć. Słuchajcie, pokażę Wam, bo jest to obiektyw makro, także makro. Zaraz się wytłumaczę z tego słowa makro, który potrafi się rozsunąć tak bardzo, ale słuchajcie, ten, to nie jest zespół soczewek ukryty w tubusie, który wyjeżdża tam i z powrotem, tak jakby to się tworzyło przez dodanie helikoidy. To jest grupa soczewek, która się przesuwa, część zostaje na miejscu, dlatego żeby ten obiektyw ogniskował na wszystkich dystansach. Czyli jest to tak naprawdę uniwersalny obiektyw. Oczywiście przy, o, przy ogniskowaniu na najmniejszej odległości, ta, przy, tak jak mamy e, teraz ustawiony, o to jest najmniejszy dystans, tak e, przy oczywiście przy pracy bardzo długo chodzi ten pierścień ostrości, dlatego jest ostr-, ostrzenie bardzo precyzyjne. I słuchajcie, on bardzo długo chodzi w tej skali makro. Czyli jak do, dojdziecie gdzieś do jeden dwa metra, mniej więcej teraz, to zobaczcie, ruch już jest bardzo szybki. Czyli na tych dalekich dystansach, na, e, przy fotografowaniu, nie wiem, architektury, krajobrazów, już tego problemu nie macie. Problem pojawia się tak naprawdę wtedy, kiedy z-, przesuwacie się do skali makro, a tam potrzebujecie precyzji i tu ta precyzja jest. Czyli nie jest to problem, a wielki wasz zysk, że w tak aksamitnie działającej mechanice macie tak wielką precyzję ostrzenia. Słuchajcie, osłona jest bardzo fajnie zbudowana, ponieważ jest zwężająca się ku przodowi. Bardzo ładnie ogranicza, przez to większość osłon powinna być tak skonstruowana. Do teleobiektywów także i ta jej konstrukcja metalowa zresztą jest, jest czymś bardzo fajnym w tym obiektywie. Dostajecie tą konstru-, to oczywiście tą razem z obiektywem. Zobaczcie, soczewka nie jest soczewką ukrytą w głębi, w głębi, tak jak często dzieje się to w obiektywach, em, w obiektywach makro. Tutaj macie soczewkę zaraz z przodu. E, średnica to tylko pięćdziesiąt osiem milimetrów. Macie te trzy kreski świadczące o tym, że jest to obiektyw apochromatyczny. Te trzy kolory skupienia, niebieski, zielony i czerwony, skupiające się w tej samej linii. Tak właśnie ta sto dziesiątka daje Wam, jest apochromatem. To jest A P O Lanthar i tu nie ma dyskusji. Słuchajcie, osiem z tych wszystkich soczewek to są soczewki z dodatkiem promieniotwórczego pierwiastka, jakim jest lantan. I lantan powoduje dodany do soczewek, że gdybyście zmierzyli oczywiście promieniowanie tego obiektywu, to ono jakieś by tam było, bardzo czuły miernik by Wam to wykazał, bo to szkło rzeczywiście lantan zawiera. Ja nie będę już teraz opowiadał o tym, co to w Apolantarach jest, tak, bo to jest, to jest rzeczywiście yy, dodanie lantanu do szkieł powoduje zwiększenie przeźroczystości, czyli uzyskanie szkieł o ultra niskiej dyspersji. W tym obiektywie to macie. On jest bardzo ciężki, to jest bryła metalu. Naprawdę, bryła metalu. To jest siedemset siedemdziesiąt jeden gram w czymś stosunkowo niedużym, skomasowanym. To jest taka osiemdziesiątka, wyglądowo to jest tak mniej więcej osiemdziesiąt pięć milimetrów do Canona E O S-a. Tylko że waga nie ta, precyzja nie ta, no i oczywiście wiadomo, po ustawieniach, po pracy w tych odległościach makro mamy tu już kawał solidnego obiektywu. Tu Wam się nic nie wyrobi, to też jest ważne. Ta precyzja mechaniki, te helikoidy są bardzo precyzyjne. W tej samej fabryce, pamiętajcie, jest produkowany obiektyw planar. Była taka seria obiektywów Classic. To były planary dwa pięćdziesiąt i dwa osiem sto chyba. I te obiektywy powstawały też w fabryce Cosiny, a więc oni nauczyli się robić bardzo dobre obiektywy makro, ale w swoim obiektywie posunęli się dalej. Te wszystkie obiektywy makro są zawsze godne polecenia, dlatego że tak naprawdę makro jest obiektywem uniwersalnym. Zawsze. Zawsze makro lepiej działa niż inny obiektyw o tej samej ogniskowej. Czyli jeżeli kupicie taki obiektyw jak ten Apolantar do portretu, no to zdziwicie się uzyskaniem ilości szczegółów. Jeżeli podepniecie takiego Apolantara do takiego Sony A siedem R cztery, zwariujecie, bo nie da Wam tego taki obiektyw jak dziewięćdziesiąt Sony. Ten dwa osiem dziewięćdziesiąt makro to nie jest ta klasa. To w ogóle nie jest ta klasa. Ja już nie mówię o precyzji, że w makro bardzo cenimy sobie tak precyzyjne ustawianie ostrości. No tutaj ta precyzja jest totalna. Naprawdę. Dlatego tym obiektywem bardzo dużo wykonywaliśmy zdjęć do y, portalu, zdjęć do mojego bloga, zdjęć y, innych obiektywów. Y, przy zbliżeniach, takich jak tutaj, przy tych skalach odwzorowania, było to niesamowicie dobre szkło z Sony, nie do zastąpienia. Niestety, to jest szkło tylko dla Sony. Nie zapniecie go do niczego innego, ponieważ nie ma przejściówek, tak? Sony ma tak blisko umieszczoną matrycę, że tu ciężko coś, cokolwiek wywojować, dlatego niestety mocowanie tylko Sony. Czyli tak jak dwa Apolantary trzydzieści pięć i pięćdziesiąt są robione także z mocowaniem Leiki i do Sony i te z, z mocowaniem Leiki możecie stosować do różnych systemów. Tak obiektywy sześćdziesiąt pięć milimetrów i ten sto dziesięć milimetrów już do zastąpienia nie są. To są tylko obiektywy pod Sony. I tu jest wielka wyższość posiadaczy systemów Sony nad innymi, ponieważ jeżeli użyjecie go do portretu, do fotografii produktowej, do fotografii reklamowej, do fotografii krajobrazowej, będziecie zaszokowani. Ten obiektyw dobrze pracuje w każdej skali odległościowej. On się dobrze czuje i na maksymalnych odległościach, gdzie przy otwarciu przysłony potrafi Wam separować plany nawet oddane, oddalone o kilkaset metrów. I to jest niesamowita sprawa. Nie zawsze z tą precyzją tak to wygląda, ale słuchajcie, macie tu coś na zasadzie, ten obiektyw jest takim ekstremum. Mając go w swojej szafce, mając go w swoim systemie, wiecie, że jeżeli po niego sięgacie, to sięgacie po coś najlepszego. I powiem Wam szczerze, że dla mnie ogniskowa sto dziesięć milimetrów jest ogniskową za długą. Nie używam takich ogniskowych. U mnie kończy się wszystko na osiemdziesięciu pięciu milimetrach. Ale jeżeli ktoś potrzebuje szkła o dłuższej ogniskowej e, lub też o większym współczynniku powiększenia, e, to powinno się rozejrzeć za tym obiektywem. Ja dodam jeszcze, że on świetnie po-, współpracuje z pierścieniami pośrednimi, jakimikolwiek. E, oto są tanie konstrukcje obecnie chińskie, tam nie ma optyki, możecie je podłączać pomiędzy ten obiektyw a aparat i uzyskać jeszcze większe skalę odwzorowania. On dobrze sobie z tym radzi. Nie wszystkie sobie obiektywy z tym dobrze radzą, takie sonary na przykład nie bardzo, ale ten obiektyw, e, jest, e, czymś idealnym. Jeżeli więc ktoś chce mieć w swojej szklarni obiektyw długi, bo nazwijmy, że te sto dziesięć milimetrów to jest obiektyw długi. Ja wiem, że nie mówię teraz do właścicieli sześćsetek, którzy fotografują dziką przyrodę. Nie, nie. Chodzi mi o takich zwykłych fotografujących, którzy kończą na jakimś tam portrecie, e, modzie i tak dalej. No to tu jest tak nieprawdopodobny mikrokontrast, tak nieprawdopodobna ostrość, zero aberracji chromatycznej, zero, a więc ostrość jest w pełnym obrazie, w pełnej klatce. Bardziej wiecie, co bym się nastawił na to, żeby do tego, jak już, e, kupicie ten obiektyw, to żeby szukać motywów do niego. Bo na przykład przy rozmytym tle, on ma tylko dziesięć lamelek przysłony, to nie jest tak jak w Noktonie dwanaście, ale na przykład, e, powiedzmy moda, czyli sylwetka ludzka, czyli na przykład jakiś, nie wiem, pień w parku i tak dalej, sfotografowany tym obiektywem, potrafi Wam dać pełną koncentrację na tym detalu, e, ładnie rozmywając tło. W modzie to jest bardzo cenne, tak, że fotografujemy na przykład popiersie albo taki plan amerykański i tło sobie rozmywamy totalnie, natomiast dajemy klientowi zdjęcie i klient jest oczarowany tym, że na zdjęciu ma widoczny każdy splot. Podłączcie to do Sony A siedem R cztery i zwariujecie. Mówię to już po raz wtóry z pełnym, z pełnym, jakby zaangażowaniem. Klucz właśnie jest bardzo wysoko rozdzielcza matryca i wtedy Apolantary. Z nimi wskakujecie na inny poziom. Do krajobrazu także. To nie jest tylko obiektyw makro, to nie jest tylko obiektyw produktowy, to nie jest tylko obiektyw portretowy, bo przy portrecie, no to bardziej wyobrażam sobie tutaj zdjęcia fajnych, e, energicznych, zniszczonych trochę życiem facetów z zarostem, niż pięknych kobiet. Dlatego, że tutaj macie nadmiar ostrości. Pamiętajcie, że w Apolantarach nie używacie podostrzania ani na poziomie korpusu, ani później w postprodukcji. Obraz i tak jest za ostry. Za ostry. Jeżeli może być za ostry, to w Apolantarach jest, a w tym, a w tym jak najbardziej. Mamy cztery Apolantary. Pamiętajcie, dwa dostępne także do innych systemów, bo są z mocowaniem Leica M i dwa, tak jak ten, sześćdziesiąt pięć i sto dziesięć, dostępne tylko dla, yy, dla Sony. Słuchajcie, pamiętam jak zrobiłem zdjęcia testowe tym obiektywem, to nagle zacząłem się bawić detalami, szczegółami otaczającego mnie świata, ale jakość zdjęć, które przyniosłem, bardzo mnie, bardzo mnie podnieciła i, i, i zadowoliła, bo ja używam rzadko sto dziesięć milimetrów, ale gdybym potrzebował tak długiego obiektywu do systemu pełnoklatkowego, no to zapomnijcie o tych obiektywach tego typu jak e, na przykład e, powiedzmy obiektyw nawet dwa osiem sto makro do Canona. Świetny obiektyw, wspaniały, ale z nowymi R F, ten R F, z nowymi korpusami Canona tam wszystko żyje, przesuwa się, autofokus się wymusza, bardzo ciężko ostrzyć manualnie, a tutaj macie totalną precyzję, więc w momencie, kiedy macie system Sony i szukacie dobrego obiektywu makro, to albo sześćdziesiąt pięć milimetrów, albo ten spełnią świetnie swoje zadanie, ale ten sześćdziesiąt pięć zresztą też przeze mnie była często używana do portretów, ale ten obiektyw jest dobry i do detali, i do portretu, i do krajobrazu.
Ten największy, największy Voigtlander wart jest każdej wydanej na niego złotówki. Słuchajcie, sam metal to jest konstrukcja jak z dawnych czasów, tylko że naprawdę budowa optyczna mega, mega skomplikowana i precyzyjna. Zobaczcie sobie na stronie Voigtlandera, ile soczewek jest tu użytych i zwariujecie. W tym osiem, bo tu jest czternaście soczewek, dwanaście grup, osiem soczewek totalnie, słuchajcie, wypełnionych z dodatkiem lantanu, pierwiastka promieniotwórczego, co powoduje, że szkło ma ultra niską dyspersję i jest obraz z tego obiektywu pozbawiony aberracji chromatycznej, a więc jest totalnie ostry. Nie tylko w zdjęciach pod światło. Tu nie da się wygenerować aberracji chromatycznej. To już jest taki poziom skorygowania. I tego nie dają inne firmy. Nawet jeżeli dają obiektyw ostry, nie dają tego, co daje taki A P O Lanthar. Więc jeżeli potrzebujecie dłuższy obiektyw niż sześćdziesiąt pięć milimetrów, macie system Sony, to jest szkło dla Was. Docenicie je w nieprawdopodobny sposób. Tylko zastanówcie się, czy sześćdziesiąt pięć, czy sto dziesięć. Potrzebujecie czegoś więcej, wejdźcie w to. Potrzebujecie czegoś mniej, wejdźcie sześćdziesiąt pięć, to jest to ta sama jakość, tylko, tylko, yy, ogniskowa inna. Ale przy portretach też klasa. Niesamowity obiektyw. Super ostry. Polecam. Pełna rekomendacja. Miał, przydzielałbym gwiazdki, <laughs> dałbym dziesięć gwiazdek. Powiedzmy, że ta skala pięciogwiazdkowa jest dziesięć gwiazdek dla tego obiektywu. Wiecie, kiedy w czasach, przepraszam za dygresję, już kończę. W czasach fotografowania na slajdach takim wzorem obiektywu był obiektyw z systemu Leica R, obiektyw dwa osiem sto makro. Ten obiektyw rozwalał głowy ludziom. W momencie, kiedy fotografowało się na em, takim e, obiektywem e, na slajdach typu Velvia, to, to był zupełnie, to była zupełnie nowa jakość fotografowania. Ilość detali z tego obiektywu była nieprawdopodobna, ale tu jest lepiej. Tu jest lepiej. Tego A P O e, e, makro Summicrona Elmarita? Nieważne. Ten obiektyw do Leiki możecie kupić za parę tysięcy złotych na eBayu. Ale ten możecie kupić nowy. Jak macie Sony, wchodźcie bez wahania, bo będziecie mega zadowoleni. Przed Wami dzisiaj wystąpił A P O Lanthar sto dziesięć milimetrów o świetle dwa i pół.
Obiektyw, jeszcze tego to muszę powiedzieć, którego nie trzeba przymykać. Przysłona dwa i pół jest przysłoną roboczą. No chyba że chcecie mieć większą głębię ostrości. I tyle.